Cześć, zapraszamy Was dzisiaj na haul lumpeksowy. Dzisiaj szału składowego nie będzie, ale wybrałam się do lumpeksu bez okularów, więc był problem. Brałam to, co po prostu mi się podobało i stwierdziłam, że będę w tym chodzić, ale tak, zacznijmy może od tego, że te rzeczy są już wyprane, oprócz jednej marynarki. Yy, I przy, z Wami będę przymierzać, zobaczyć, co zostaje, a co leci dalej, także zaczynajmy. Pierwsza rzecz, yy, to jak wspominałam, są rzeczy, że tak powiem, w tym okresie bardziej zimowe, no bo latem w tym naszym lumpeksie są bardziej zimowe, a zimą <laughs> bardziej letnie. No taki jest system w tym sklepie, także lecimy. Znaczy to nie to, że nie, mo- nie można kupić żadnej koszulki ani nic takiego, no ale koszulki są mocno przebrane, tak, i, i słabo to wygląda, yy, i sukienki również.
Przebrane.
Także pierwszy sweterek taki melanżowy, czarno-biały, yy, z lekką stójką, prosty rękaw, on też jest, tak patrząc na niego, niezbyt długi taki zapas i z małymi rozcięciami. I tutaj z tego co kojarzę, to jest jakiś akryl z poliestrem. Tak, dokładnie, akryl i poliester. Także, ale wyglądowo uważam, że jest bardzo ładny, dlatego zgarnęłam go, zobaczę, jak będzie wyglądał na mnie. Następna rzecz to taki klasyk. A, czy tu w ogóle jest jakaś firma? Tak, ten sweterek z Big Boka. Tu mamy golfik prążkowany, najprostszy z możliwych. Uważam, to jest taka rzecz, w której ja tam zawsze będę śmigała. I to jest kubus, rozmiar M. I tu słuchajcie, nie ma żadnej metki. No, znaczy nie ma. Była, ale została wycięta. Także nie ma. On jest do zrolkowania, bo widzę, że coś na nim tam osiadło, ale on żadnych kuleczek, nic na sobie nie ma, także ładnie wygląda. Prosty, słuchajcie, bez żadnych ściągaczy. Taka baza. Ale wiecie, w dotyku bardzo miły, także mam nadzieję, że tu jakaś bawełna jest. Tu mamy znów sweterek zapinany. Nie wiadomo z czego, czy wiadomo. Wiadomo, Villa, rozmiar M. I tu też mamy akryl, poliester i angory chyba siedem procent, bo patrzyłam przed zaczęciem filmu. Ładny taki splot. Nie wiem, jak on będzie wyglądał, bo tą górę jak się rozepnie, to, o, to jakoś tak ona smętnie zwisa. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Także jak przymierzę, to stwierdzę, czy to zostaje, czy leci dalej. Kolor taki dość ciekawy, no nie? Taki szaro, no nie?
Niebieski.
Nie wiem, tu zgarnęłam ten półgolf. Kolor mi się podoba, bo to jest jasny beż. To jest cudo z Zary, słuchajcie. Rozmiar M. Metka jest wycięta z boku. Zbliżę Wam.
Bo patrz, widzicie takie, on jest cały, cały jest w takie, to kulki nazwać?
No po prostu tak, ten typ tak ma.
No bo on jest calutki w każdym miejscu.
Mhm.
To nie jest takie, mam wrażenie, że to jednak...
A to, aha, bo to jest cięte tylko tak.
Tak, to jest cięte laserowo, także to nie mam żadnego podszycia nigdzie, przy rękawach również. I taki półgolf, no nie wiem, to raczej... Nie wiem, czemu go wzięłam, no. Wiecie, jak to jest. Coś tam chwilowo człowiek popatrzy, o super, super.
A to i golf powinien być cięty laserowo, tak żeby to wszystko miało ten, a nie tak wykończony, nie?
Nie wiem, no raczej ja nie będę tego, z tego korzystała, pójdzie to na pewno dalej. Ale jakoś tak mnie zainteresowało, może przez ten kolor, nie wiem. Może, że zobaczyłam, że Zara jest, to nagle stwierdziłam, bo u nas ogólnie w lumpeksach nie ma Zary. I słuchajcie, może Wam powiem o cenie tych rzeczy, bo te rzeczy wszystkie są w cenie dwa złote. Nawet ta marynarka, której tu zobaczcie, cena wisi pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt, tak.
Ona jest dość ładnie odszyta, tylko to nie jest chyba na czasie ogólnie marynarka, bo zerknijcie z tyłu, ona jest krótsza i ona jest taliowana. Z przodu jest tak w taki lekki szpic.
Hmm.
Nie jest zapinana, dość dopasowana. Mamy tu guziczki powlekane. To jest H and M, rozmiar trzydzieści osiem, ale powiem Wam tak ładnie i od spodu ta podszewka ładnie wykończona, spoko. Tu mamy wiskozę z poliestrem yy, i to nie jest żaden taki śliski materiał. Ona ma taką strukturę, taką krateczkę jakby, prawda? Także odszyta jest bardzo ładnie. Przymierzę, zobaczę jak coś.
Dosyć gruby materiał taki, dosyć gruby, nie?
Albo zostanie, albo tak, dosyć gruby materiał, albo zostanie. A, słuchajcie, jeszcze tutaj jest haftka, że można sobie jak coś spiąć. Nie, no wygląda ładnie, tylko y, to nie jest chyba na teraz. Y, tu wzięłam ze względu na kolor i słuchajcie, póki ja tego nie wyprałam, to, to ta bluzka nie była taka ciężka i nie była taka zwarta, bo to jest y, dziewięćdziesiąt procent, słuchajcie, y, bawełny, a dziesięć procent poliestru.
Mhm.
I ja teraz biorąc do ręki, weź to, zobacz, jakie to jest ciężkie.
To z pół kilo waży.
Naprawdę, ja nie wiem, ale ogólnie wygląda ładnie.
No kolor tak. Na pewno.
I ja tego raczej też nie będę nosić, pójdzie to w dalsze ręce. I splot jest bardzo ładny, ale no za ciężkie, no gdzie ja będę to nosić na sobie? H and M, rozmiar L, słuchajcie. No wygląda ładnie, się prezentuje, ale ja nie lubię czegoś takiego sztywnego.
Ale nie. Mhm.
Tu mamy spódniczkę, oczywiście oryginalnie H and M, rozmiar czterdzieści, wierzch to wiskoza z poliestrem, podszewka poliestrowa.
Ładny beż, taka wiecie, taki klasyk. Z tyłu nawet ktoś jeszcze nie rozpruł, rozporeczka.
Aha. Ale kolor ładny.
Kolor ładny i taka przedkolanko, bezpieczna długość, także to coś, co mnie zainteresowało i mam nadzieję, że będzie dobra i zostanie ze mną. I kolejny klasyk, których ja, który ja właśnie lubię, golfik, tylko tu znów się zastanawiam nad tym kolorem, bo ja jednak wolę jaśniejsze.
Nie wiem, co za kolor jest, szczerze.
Tu jest wiskoza, słuchajcie, no to jest taki typowy beżowy karmel, karmel, o.
Karmel.
I mamy na rękawkach guziczki, na ściągaczach. To ogólnie ładnie wygląda. Zobaczymy tylko, jak będzie wyglądał na mnie.
Mhm.
A, a z czego to jest? To jest Tara, rozmiar S. I słuchajcie, coś takiego może kojarzycie, bo nawet to niedawno było na H and M-ie tego typu bluzeczki. Prążkowany, taki szeroki prążek. Mamy kołnierzyk, guziczki u góry, rozmiar M, to akurat jest z kubusa i proste rękawy, rozcięcia po bokach i tutaj to chyba jest wiskoza.
Mhm.
Zaraz Wam powiem. Tak, wiskoza osiemdziesiąt procent, dwadzieścia procent poliamid, także spoko skład. I co? To na tyle z tych zakupów. Mierzymy i odrzucamy, co idzie dalej. Tak prezentuje się pierwsza bluzka. Te rękawy nie są zbyt szerokie, spoko. I uważam, że ładnie wygląda. To połączenie, wiecie, biały podo na jesień, zimę ma być bardzo modny, białe z czernią łączenie.
To czarny, tak? Tak.
Tak. Ale widzę, że tu trzeba troszeczkę przejechać golarką, bo tu w miejscu piersi i tutaj mamy lekko przymechacone, ale tak w związku z tym wzorem to jakoś tego nie widać, no nie?
Przejechać tym, tym. Mhm. Tak.
Dopiero jak ja tak patrzę od góry, to coś widzę.
Tak.
Tak wygląda tył, tu są te rozporki, także spoko. I do spódniczki plisowana, fajnie będzie wyglądał też, no nie?
Elegancko.
Lecimy dalej. Uważam, że kolor pasuje do mnie, tylko tak jak mówiłam, ten guzik jest po prostu ciężki.
Mhm.
Jak się rozepnie, czy cały sweter, to to będzie to tak zwisało smętnie. Może jednak to trzeba zapiąć i nosić tylko zapięte. Ale tak zapięte to, no nie wiem, co o nim myśleć.
Mhm.
Rękawy są dobrej długości, ten kolor naprawdę jest bardzo fajny. To się prezentuje tak. Pasuje ładnie z takimi spodniami jeansowymi, no nie?
Mhm.
Nie wiem, to jest do zastanowienia, powiem szczerze. Jest miły.
To ja ci powiem, że nawet jak rozpięty, to nie...
To nie przeszkadza to takie wisiadełko?
Mm-mm.
Nie?
Tak ma być. I koniec. <laughs>
To plecenie też jest bardzo ładne. Także spoko.
Tak.
No zobaczę, wiecie, bo czasem jest coś takiego, jak się chce coś założyć i kilka razy, wiesz, zakłada się, a jednak to zdejmę, to nie ma sensu takich rzeczy trzymać w szafie, bo to tak jest, no nie?
Mhm. No tak.
Podoba się, a jak przychodzi do założenia, no to, to jednak nie jest to.
Sorry. No tak.
Także zobaczymy.
Mhm.
Niech poleży chwilę w szafie, jak przyjdzie. Chociaż sierpień się zaczyna.
O tak, już zimno.
A więc poranki będą zimne.
No tak.
Okej, następna rzecz. No sweterek ogólnie wygląda dobrze, jak się go założy, prawda? Ale no ja czuję to i dla mnie on jest nieprzyjemny. No słuchajcie, nie wiem, waga to jeszcze jak tak się założy, to tak, to tego się nie odczuwa.
To wa waga to może jeszcze nie ma takiej. Tak, tak. Ale, ale te, ten uczucie takie
Ale on jest mało przyjemny po prostu dla ciała, nie wiem. No ja czegoś takiego nie, nie będę zakładała z chęcią.
szorstki.
Wygląda naprawdę bardzo ładnie, bo jak tu tak się patrzy, to uważam, że spoko, no nie?
Pytanie, jakby wybrał w jakimś tam, jakby się...
No ale no przecież ja płynu do płukania używam, no nie? No to zmiękcza, no nie?
No tak, ale... Mhm, mhm.
Po prostu.
Po prostu.
Często jest taka bawełna właśnie, że jest taka sztywna. No, tak jest, także on leci dalej.
Ten typ tak ma. Jeszcze raz.
Mhm. Także leci do oddania. Prawdę mówiąc, coś w tym jest, no nie?
No tak.
Ale ja tego i tak nie będę nosić. Naprawdę, no bo no powiedz mi, yy, jak to nosić?
No nie wiem. No tak.
Na, ter- na teraz jest po prostu w tym...
<laughs>
Yy,
Ja bym wyciął golf.
no ja nie będę wycinać, tylko oddam to.
<laughs> Się śmieję, no.
Yy, przez ten kolor jest to po prostu ciekawe.
Tak.
Yy, no jak jest ciepło, to ja no, nie widzę tego, a jak jest zimno, to znów ja nie widzę tego.
No sorry, nie?
Wiecie, koszula to jakaś wąski, musiałabym mieć rękaw pod spodem, no bo tu nie mamy zbyt szerokiego wycięcia. Niektórzy po prostu lubią tak same rzeczy nosić, bo mam koleżankę, kiedy, która nawet jak jest zimno, to ona chodzi w krótkich, że tak powiem, koszuleczkach i jej to nie przeszkadza i może wtedy golf by jej pasował.
No chyba tak.
No, ale ja no takich rzeczy no, nie noszę.
No tak.
A wizualnie wygląda ciekawie, no nie?
Tak, to ściągnęła cię firma, ewentualnie kolor i tyle.
Tak, tak, także to też jest do oddania.
Dlatego to wzięłaś. Dobra. Idziemy dalej.
W tym przypadku mamy fajny taki dłuższy rękawek, spoko. Długość, jak widzicie, z takimi rozcięciami, ale no ja tego bym na wierzchu nie nosiła. Ja uważam, że to jest ogólnie do wpuszczenia, bo tak wygląda słabo, gubią się proporcje. Tak uważam, że w ten sposób.
Mhm. Tak lepiej chyba.
I prawda? Dużo lepiej. Jak się schowa, będzie na pewno dużo lepiej wyglądało, no bo tak, tak to mamy taki worek na sobie. Bezsensowny. A tak będzie ładnie. I taki dość y, miły też jest materiał, nie jest zbyt gruby, także na lekko chłodniejsze dni można sobie założyć. Nie, ładny, ładny kolor, ten, który ja lubię też, prawda? To jest to.
Jasne, przede wszystkim.
Mhm. Dobra, to następna rzecz.
Marynarka prezentuje się w ten sposób. Jeszcze zapomniałam powiedzieć, że ona tutaj żadnych klap nie ma, tak? Także ona jest tak wycięta półokrągło. Długość rękawów też spoko. Yy, tak wygląda z tyłu. No ale ja na tą chwilę to takiej marynarki nie będę nosić. Ja ją sobie schowam. Bo słuchajcie, mam, kiedyś kupiłam w H M ie też yy, szarą tego typu i spodnie do tego. No tylko kiedyś był taki czas, że były modne marynarki obcisłe yy, i spodnie zwężane, tak?
Mhm.
A teraz mamy szerokie spodnie, duże marynarki, yy, albo takie na prosto obcięte z tych szerokich marynarek. Ale ogólnie jest bardzo ładna i ładnie jest uszyta, także ja zostawię ją u siebie, tylko, że tak powiem, odłożę ją.
Zobaczysz po prostu.
Tak, odłożę ją głębiej, jak to się <laughs> mówi, bo ogólnie mi się podoba, jak ona wygląda.
Czas przyjdzie na nią. Mhm. Okej.
No i uważam, że spódniczka jest idealna, prawda? Czterdziestka ekstra, jak sam raz, długość przed kolanko i ten kolor też jest spoko. Myślę, że do dużo, dużej ilości rzeczy będzie pasował, tak jak w przypadku czarnego. Tak wygląda tył, no do rozprucia mamy ten rozporek. Ładne takie zaszewki na z tyłu i mamy szlufeczki na jakiś wąski paseczek, jak ktoś lubi, żeby sobie założyć. Ładna, prawda? I tutaj jest fajnie, słuchajcie, no bo ja to zawsze sprawdzam, jak gdzieś jest. <laughs> To jest najważniejsze, że jak usiądę, to nie martwię się, że ta kiecka jest o dotąd i cały czas ją sobie opuszczam, tak.
Mhm. Prawiesz, tak, tak.
A tak na spokojnie siadam i jest ekstra. Także dlatego taka długość uważam, że jest bardzo fajna, szczególnie w przypadku takich ołówkowych spódnic. To co, zostały jeszcze golfiki. Golfik jest przemiły, ale ja jednak twierdzę, że to ten kolor, tak, to nie jest mój kolor.
Nie, te, nie ten kolorek. Ale ładnie wygląda w ogóle.
Ogólnie ładnie, jest naprawdę tak milutki. Tu mamy taki rządek guziczków i spoko, jest w bardzo fajnym stanie. Tak wygląda tył. No nawet jak widzicie do tej spódnicy spoko wygląda, ale jednak jak ja mam to przy twarzy, to uważam, że wyglądam lepiej.
Mhm, mhm. Że jaśniejszy.
No, że jasne.
Jasne.
Ale lubię na przykład czarny i czarny jakoś mi pasuje, no nie, a z tym kolorem jakoś
Albo czarny. Tak. Albo czarny, albo, że tak powiem, albo biały, czyli jasny, tak?
przynajmniej nie przy twarzy, tak? Przynajmniej nie przy twarzy.
Tak.
Gdzieś na spódnica, spodnie, tak, ale tu mi się wydaje, że przy buzi jakoś nie mogę, yy, no nie pasuje mi po prostu.
Niżej. Tak. Mhm.
Mimo że nie jest jakoś źle, ale wolę jednak ten jaśniejszy odcień.
Ja też biorę jasne koszulki raczej, jak... Albo czarne.
No nie? Nie wiem, ja kiedyś ogólnie nosiłam bardzo dużo kolorów.
E, jak...
Znaczy nie mówię, że nosiłam kolorowe ubrania, no nie?
Ale...
Ale ko- różne kolory.
No, różne kolory.
A jakoś z czasem mi się to zmieniło. Wiecie, no człowiekowi się zmienia, tak?
Hmm. Tak jest.
<laughs> To został golfik jeszcze czarny. A tak wygląda czarny golf.
Rękawki są takie akurat. Powiedziałabym, że mogłyby być lekko dłuższe, ale chyba to jest do przeżycia, w związku z tym, że to jest czarny golf, to, to on na pewno u mnie zostaje.
Mhm. I takie prążki ma. Będzie widać może. O, teraz prążki.
No to klasyk, tak? Z tyłu wygląda tak. Długość jego jest ogólnie taka.
Jak ty klasycznie wyglądasz.
Prawda? <laughs> Sam klasyk. No i takie ubrania ogólnie lubię najlepiej. Może ja się powtarzam z tymi ubraniami, ale takie noszę, tak?
No tak.
Z reguły jak coś kupię, o, podoba mi się, o super, jakie tu coś ma, wiesz, fajnego, jakiś dodatek, tu coś, jakiś szerszy rękaw, nie wiem, z, z falbanką, a później się okazuje, że o, no tego mi nie pasuje, to nie założę. Tak to się kończy. Także dlatego wracam zawsze do jakichś podstaw.
Mhm. Okej.
Kończymy?
Chyba tak.
Dziękujemy za oglądanie, zapraszamy na następny.
Mamy to.
Cześć!
Cześć.